La Casa de Kebab na Google 4.6. Sprawdzimy. Na miejscu przy ulicy mamy takie stoliki. Właścicielem jest obywatel Azerbejdżanu, a sam kebab jest otwarty od 2020 roku. Miałem takie polecajki, że to jest jeden z lepszych kebabów. Oczywiście mięso no nie jest kraftowe, jest to kula mocy, ale spróbujemy, jak to wygląda. Generalnie surówki widać, że wszystko pocięte świeże, warzywa też, to nie jest coś takiego, co leży, nawet jest duża tego ilość, jakby to było już przygotowane po prostu na późniejszą sprzedaż. Koło godziny 13, jak to jestem, właściwie nie ma nikogo. Około 5 minut kebab został wydany. Standardowo u mnie ayran. Fajna, potężna porcja. Ja zawsze biorę ostre. Powiem wam, że pierwszy kęs jakoś mnie nieszczególnie powalił. Trochę za twarda pita. Nie oznacza to generalnie, że to jest niedobre. Porcja mięsa jest naprawdę solidna. Pamiętajmy, że wziąłem dużą porcję. Sam osobiście na Google dałbym może 4, a w skali do 10 7. Jest to typowa kula mocy ze świeżymi warzywami, ale jednak pamiętajmy, że jest to kula mocy. Nie oczekujmy od tego czegoś niesamowitego. Generalnie smak poprawny, trochę za gruba pita. Przyjeżdżajcie na Santockiej. Spróbujcie sami, czy wam to będzie odpowiadać. Porcja, wam powiem, przeogromna. Według mnie to spokojnie byś to zjadły dwie osoby. A nie chcę myśleć nawet, jaka jest ta największa. Generalnie jest dobry, ale jakiegoś wielkiego szału nie ma. Dla mnie do dopracowania jest troszeczkę smak sosu. Brak mi takiej wyrazistości, ale to już przyjedźcie i ocencie sami. Kebab mieści się na dużym osiedlu szczecińskim, więc na pewno musi mieć tutaj niezły obrót. Macie inne zdanie? Podzielcie się nim w komentarzach.